Kamery wyjechały, problemy pozostały. Co dzieje się w regionach dotkniętych kataklizmami, kiedy świat o nich już zapomniał? Hawaje, Karaiby czy Turcja to miejsca naturalnie kojarzące się nam z wakacjami. Jednak ich mieszkańcy często nie są wolni od trosk, a czasem dotykają ich różnego rodzaju katastrofy. Wtedy oczy całego świata są zwrócone właśnie na te miejsca. Bywa też, że w takie miejsca przyjeżdżają wolontariusze i ratownicy z innych regionów czy krajów. Dziś opowiemy o tym, co dzieje się wtedy, kiedy po latach zainteresowanie mediów przemija, a życie w tych miejscach toczy się dalej. szóstego lutego dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku trzęsienie ziemi o magnitudzie siedem i osiem dziesiątych zburzyło w ciągu osiemdziesięciu sekund ponad sto tysięcy budynków, zabijając prawie sześćdziesiąt tysięcy mieszkańców Turcji i Syrii. Skala tragedii była niewyobrażalna. Świadkowie i ratownicy podkreślali, że często nie mieli do czynienia z gruzami, a wręcz z pyłem, w które obróciło się wiele budynków. W tej sytuacji znalezienie żywych było prawdziwym cudem, a jednak w dniach tuż po trzęsieniu udało się uratować osiem tysięcy osób. W tej akcji ratunkowej uczestniczyła między innymi grupa ponad siedemdziesięciu polskich strażaków z ośmioma psami ratowniczymi, która uratowała wówczas dwanaście osób.
Pierwsza osoba to było mniej więcej po kilku godzinach od rozpoczęcia naszych działań na miejscu, czyli to powiedzmy to był następnego dnia po katastrofie. Czyli mniej więcej około dwudziestu czterech godzin po katastrofie ta pierwsza osoba była mm, wyciągnięta. Ostatnia to było około pięciu dni, czyli przez pięć dni ta osoba siedziała przygnieciona jeszcze koło zwłok własnego męża.
Epicentrum trzęsienia ziemi znajdowało się w Gaziantep i Kahramanmaraş. To górzysty region Turcji i do wielu miejscowości trudno było dotrzeć, a skala tragedii bardzo długo nie docierała do wszystkich. Ponad sto tysięcy osób zostało rannych, a blisko trzy miliony znalazły się bez dachu nad głową. Nic dziwnego, że mimo wyrastających szybko miasteczek namiotowych wiele osób nie miało się gdzie schronić i trzeba ich było relokować do sąsiednich prowincji. Trzęsienie ziemi ujawniło przy okazji skalę nieprawidłowości przy wznoszeniu budynków w Turcji.
To, że te budynki nie były, nie były wykonane może w odpowiedniej technologii, to się przyczyniło do, pewno, do tego, że one się zawaliły. Natomiast przy akcji ratowniczej to nam bardzo ułatwiało dostawanie się w głąb takich budynków. Przez to, że było to wykonane byle jak, no to tak naprawdę też bardzo szybko byliśmy w stanie się dostać do środka.
W przypadku katastrof naturalnych zainteresowanie mediów zależy niestety od skali zniszczeń i liczby ofiar.
Po pewnym czasie, jak każda, każda inna rzecz, no będzie to zainteresowanie uciekać i ci ludzie zostaną wtedy już tam sami z sobą i z katastrofą.
Wiktoria Maciejewicz była w Kahramanmaraş tuż po trzęsieniu ziemi. Potem wracała tam kilkukrotnie, a Global Empowerment Mission ma magazyn w porcie Mersin, który cały czas działa.
Media też nie były w stanie opisać um, ogromu tej tragedii, ponieważ e, po prostu te miasta zniknęły z, z powierzchni ziemi. E, wciąż ludzie byli ratowani spod gruzów, były rodziny, które oczekiwały, aż ich członkowie rodziny zostaną ratowani.
Uwaga mediów jest potrzebna, bo dzięki niej płynie pomoc zagraniczna do krajów dotkniętych katastrofą. Wraz z upływem czasu te fundusze i pomoc materialna się kurczą, a na miejscu potrzeby przekraczają możliwości lokalnych społeczności, regionów czy nawet krajów dotkniętych tragedią.
W tym momencie e, są odbudowane szpitale, e, szkoły. Mieszkańcy, którzy stracili e, swoje mieszkania, wcześniej żyli w miasteczkach namiotowych, teraz żyją w miasteczkach kontenerowych. E, Jest tam dostęp do pryszniców, dostęp do, do, do jedzenia, więc po prostu mają zapewnione to, ale wciąż oczekują, aż będą mogli wrócić do swoich domów.
Co w najbliższych latach czeka Turcję? Zajrzyjmy na Haiti, gdzie w dwa tysiące dziesiątym roku doszło do trzęsienia ziemi o jeszcze większej magnitudzie, które spowodowało śmierć od stu do nawet trzystu tysięcy osób. Same szacunki pokazują, że władze Haiti nie panowały nad sytuacją od początku. Liczba osób, które utraciły dach nad głową, była szacowana na ponad milion. Miasteczka namiotowe znikały bardzo powoli. Jeszcze trzy lata później dwieście osiemdziesiąt tysięcy osób mieszkało w namiotach, a uprzątnięto zaledwie połowę gruzu. Od tego czasu Haiti trwa w permanentnym kryzysie. W dwa tysiące osiemnastym roku wybuchły zamieszki z powodu podwyżki cen paliw. W dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku zamachowcy zabili prezydenta Jovenela Moise. Od kwietnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku państwem rządzi przejściowa Rada Prezydencka. Od trzęsienia ziemi na Haiti upłynęło czternaście lat. Global Empowerment Mission działa tam od początku i wygląda na to, że pozostanie jeszcze przez wiele, wiele lat. Jak po wielu latach od katastrofy wygląda organizacja pomocy w takim miejscu? Zaczyna się od natychmiastowej pomocy, ewakuacji z zagrożonych terenów, dostawy środków czystości, wody, jedzenia, ubrań, kocy, śpiworów czy namiotów. W okresie przejściowym chodzi o zapewnienie pomocy, dopóki nie zacznie działać tymczasowa infrastruktura. Ofiarom oferowane jest tymczasowe zakwaterowanie, ustanawiane są regularne dostawy pomocy humanitarnej we współpracy z władzami i wybranymi organizacjami pozarządowymi. Celem pomocy długoterminowej jest odbudowa samowystarczalnej i zrównoważonej gospodarki lokalnej, która nie będzie zależna od pomocy zagranicznej. Nie tylko kraje zdestabilizowane czy rządzone autorytarnie wymagają długotrwałego wsparcia. Katastrofy zwykle dotykają lokalnych wspólnot i w każdym przypadku mamy do czynienia z końcem świata w mikroskali. Przykładem takiego końca świata w raju są ubiegłoroczne pożary na Hawajach. Najbardziej ucierpiało miasto Lahaina. W pożarze zginęło ponad sto osób, zaś ogień strawił ponad dziewięćdziesiąt procent budynków mieszkalnych. I znów najlepiej sprawdza się pomoc nastawiona na aktywizację środowisk lokalnych. W pierwszej fazie chodziło o znalezienie dachu nad głową tym, którzy przetrwali. W drugiej wyposażono lokalnych fachowców w narzędzia umożliwiające odbudowę miasta.
With all the tools.
Bez naszych narzędzi jesteśmy bezradni. Nie wiedzielibyśmy, jak uporać się z tą tragedią. Dzięki nowym narzędziom możemy rozpocząć odbudowę. To ogromna pomoc nie tylko dla nas, ale dla całej społeczności. Dzięki temu wszyscy możemy myśleć o powrocie do jakiejkolwiek normalności.
W międzyczasie usuwano skutki pożaru i stawiano domy tymczasowe na oczyszczonych działkach. To proces przewidziany na lata, ale istotne jest to, że lokalna wspólnota nie jest pozostawiona sama sobie i może liczyć na stałe wsparcie. Może najbardziej spektakularnym przykładem pomocy lokalnej społeczności dotkniętej niewyobrażalną tragedią jest odbudowa ulicy Wokzalnej w Buczy. Te zdjęcia pamiętamy wszyscy. Ciała ofiar na ulicach, zniszczone pojazdy, wokół gruzy i zgliszcza. A tak, dzięki międzynarodowej pomocy i zaangażowaniu społeczności lokalnej, ulica Wokzalna wygląda dziś. Wojna na Ukrainie nie daje o sobie zapomnieć, bo jest blisko, tuż za granicą. Jak wygląda organizowanie pomocy w miejscach, które prawie nigdy nie goszczą na czołówkach gazet? Marcin Majewski opowiada, co Caritas Polska robi w Jemenie.
O Jemenie świat zapomniał i takiej biedy wylewającej się na ulicę, kiedy się idzie i, i, widzi, i widzi się budynki, które na przykład tak naprawdę należałoby wyburzyć, tak, po, po, po zniszczeniach wojennych, i kiedy widzisz, że tam, tam żyją ludzie.
نحن الآن نعاني كبقية المديريات في المحافظات الجنوبية
Cierpimy tak jak inne regiony na południu z powodu złej opieki medycznej, trudnej sytuacji społecznej i braku pieniędzy.
بالوضع الصحي والوضع الاجتماعي والوضع المادي بالنهر. الوضع الصحي اللي هو أهم شيء لدينا، فنحن بحاجة إلى مستشفيات وإلى ناس تعمر هذه المستشفيات أو تعيد بنائها لرفع هذا المواطن من هذا الوضع المادي الصعب، لأن الوضع المادي الأب ما يقدرش عاد حتى يغذي أولاده ولا يغذي بالطريقة الصحيحة.
Najbardziej potrzebujemy odbudowy ośrodków zdrowia i szpitali, które ucierpiały podczas wojny. Sytuacja finansowa jest dramatyczna. Pracujący ojciec nie jest w stanie zapewnić jedzenia swojej rodzinie.
Currently, we it's about uh, seventy percent uh, of the population is uh, affected because of the conflict.
Obecnie około siedemdziesiąt procent populacji jest dotkniętych konfliktem.
And this has resulted in several issues coming up, including the issues of health, uh, people lacking access to proper health facilities and health services.
Spowodowało to pojawienie się kilku problemów, w tym kwestii zdrowotnych. Ludzie nie mają dostępu do placówek służby zdrowia i usług zdrowotnych.
And we have experienced that uh, there is more and more less funding that is coming towards Yemen to support the, the people that are affected.
Zauważyliśmy, że mniej funduszy trafia do Jemenu, aby wspierać ofiary konfliktu.
Wojna w Jemenie trwa od dziesięciu lat. Kraj jest pogrążony w biedzie i kryzysie, co przekłada się na przykład na dramatyczny stan opieki zdrowotnej i wysoką śmiertelność okołoporodową. Statystycznie z tego powodu co dwie godziny umiera w Jemenie jedna kobieta.
Tam nie widać światełka w tunelu. Żeby to państwo zorganizować, żeby, żeby zlikwidować tą biedę. Ale z drugiej strony, kiedy pięciodniowe niemowlę trafia do nas, dlatego że na przykład zakupiliśmy super inkuba-, inkubator, w którym to dziecko może spędzić najbliższe dziesięć dni i dzięki temu ratujemy mu życie, to mam poczucie, że widzę sens tej, tej, tej pracy, tak? Że te pieniądze nie są przepalane, że one nie są, że one nie są rozdawane.
W przypadku pomocy ludziom w odległych krajach na donatorów działają przykłady rzeczywistego wykorzystania pomocy. Jedna studnia, jeden sanitariat, jedna rodzina, której pomagamy. To czasem wszystko, co może przekonać do wpłaty, nawet jeśli nie znamy osobiście kraju i jego mieszkańców. Kluczem jest zaufanie, że ta pomoc nie zostanie zmarnotrawiona. To ważne, bo pamięć o tragicznych zdarzeniach jest ulotna. Ale jeśli już ktoś zdecyduje się wspierać jakąś konkretną sprawę, stara się to robić systematycznie.
W Libanie na przykład pomagamy w ramach programu Rodzina Rodzinie. To jest taki program, który między innymi mm, polega na tym, że są rodziny w Polsce, które co miesiąc przelewają na konto danej rodziny pieniądze. To jest taka pomoc długofalowa i dzięki tym pieniądzom na przykład właśnie te osoby mogą, mogą żyć, mogą funkcjonować.
Ludzkich dramatów nie trzeba szukać daleko. Południowo-zachodnią Polskę znów nawiedziły katastrofalne powodzie, budząc w nas naturalną chęć niesienia pomocy. Potrzeb będzie zawsze więcej niż pieniędzy, dlatego wybierając sprawę, którą chcemy wspierać, wybierajmy organizacje działające efektywnie i pomagające społecznościom lokalnym stanąć na własne nogi.